Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zrobić dla Was pyszne danie pod Polonię zagraniczną. Pewnie się zdziwicie albo zaskoczycie, jak to pierogi pod Polonię zagraniczną. Tak, powiem Wam, że pierogi ruskie za granicą zrobić to jest naprawdę sztuka albo luksus następny. Niestety takie pyszne polskie wędliny można dostać tylko w różnych takich specjalnych sklepach, jakimś polskim, ruskim sklepie. Pomału zaczynają się już pokazywać w Rewe, a więc przez lata w ogóle taką polską fajną wędlinę, czy polskie twarożki na przykład, to już był luksus. I to chciałam Wam powiedzieć dzisiaj, czy przekazać, że za granicą można zrobić również pyszne ruskie pierożki z twarogu mielonego ze śmietaną. Takiego kupionego na przykład albo w Lidlu, albo w Aldiku. I to jest ser mielony, jak nasz polski w wiadereczku, albo myślę, że też tak jest, niehomogenizowany. Zwykły ser zmielony, ale jeżeli on będzie ze śmietaną w środku, to proszę też go kupić sobie. On ma 40% czy 20%. Takie sery są jeszcze jakby dopuszczalne i wskazane i mogą być, ponieważ jak ja robię pierogi, to ja do środka daję również z łyżkę śmietany kwaśnej. Wtedy one są bardziej smaczne. To, co najważniejsze jest w pierogach, ja tak myślę, to są właśnie ziemniaki i one muszą być specjalne do pierogów, ja tak myślę. Czyli to muszą być jakby, to muszą być takie, to muszą być ziemniaki mączne. Nie wiem, czy tutaj się nazywają meliś kartofel. Nie wiem, jak się to nazywa w Anglii czy w Kanadzie, ale jeżeli ktoś z Was mógłby nam powiedzieć, jak one się nazywają, czy podpowiedzieć, Pani Aleksandro, jak można prosić, bo chyba Pani mieszka w Anglii, jak się nie mylę, albo Pani Agnieszka z Kanady. Bardzo chętnie, wiem, że mnie oglądacie, chętnie gotujecie, a więc zapraszam, jeżeli możecie wpisać coś takiego, gdzie taki twarożek 40%, 30 czy 25, 20 można dostać i gdzie można dostać takie mączne ziemniaki, to zapraszam jak najbardziej. Myślę, że Lidl, Aldi są wszędzie i takie marki czy takie właśnie twarożki można dostać.
I jak macie taki twarożek, już nie musicie kręcić go przez maszynkę, tylko po prostu gotujecie ziemniaki dzień wcześniej, jak Wam zostają, albo gotujecie ziemniaki, wtedy je wyciskacie, schładzacie takie ciepłe na parę minut, no może z pół godziny czy na godzinę i mieszacie cebulka, troszeczkę tłuszczu, doprawiacie i już macie farsz dobry. Taki farsz można zrobić na pierogi również na 2 dni. Czyli jeżeli zrobicie więcej sobie farszu, to ten farsz nawet możecie zamrozić. Tydzień, dwa, nic się nie stanie. A więc lepiej, ja myślę, że lepiej farsz zamrozić, odmrażacie i robicie świeże pierożki, niż robić dużo i mrozić. Ale jeżeli jest tak, że ktoś woli zrobić dużo na raz i sobie zamrozić, nie widzę problemu. A więc wtedy krótko gotujemy, z minutę i wtedy jeszcze raz po odmrożeniu na minutę, dwie na wodę są wtedy też bardzo smaczne. A więc to chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak się robi te pierożki ruskie z sera innego, można powiedzieć sera mielonego ze śmietaną. Mam 1,5 kilograma ziemniaków. Obieram po to, żeby po obraniu mieć z kilo 200, 300, pół kilograma tych twarożków, tego sera twarogowego. Teraz kroimy te wszystkie ziemniaki na pół, żeby zmniejszyć tą średnicę i żeby nam się szybciej ugotowały. I zalewam te ziemniaki. Proszę zobaczyć. Tak musi to wyglądać. Z pół łyżki albo łyżeczka jedna mała, cała soli. Tak o musi być. Później jak będziemy robili te pierożki, to można jeszcze dosolić ten farsz. Przykrywamy i po zagotowaniu się dopiero, zmniejszamy o połowę i nastawiamy jeszcze wtedy około 40-45 minut. Jeszcze musimy te ziemniaki gotować. Bierzemy dowolny olej z pół szklanki, czy smalec, jak lubicie, czy to wasze masło klarowane. Pół szklanki nagrzewamy na patelnię, a więc ja myślę, że jest gorący. I wrzucam cebulkę i już troszeczkę zmniejszam. Przygotowałam sobie już wodę z pół łyżki soli, posolę, ponieważ pierogi też trzeba gotować w osolonej wodzie. Przykryję i niech sobie tutaj czeka. A więc ziemniaki się gotują, cebulka już się prawie że zeszkliła. Wyłączam, już się kończy ta minutka druga, wyłączam na zero i ona sobie tutaj dochodzi. Ale proszę nieraz uważać, bo jak jest patelnia mocno nagrzana, to może Wam się spalić, a nie powinno. Widzicie? Pół kilograma mąki i musimy mieć na podsypanie z 50. Ja zawsze tak mówię, że to jest najlepiej. Pół łyżki soli musi też być. Mieszamy. I proszę zobaczyć, co ja mam. Mam tutaj maślankę. Robiłam masło. Nie chcę tego wylewać, a więc tą maślankę dam teraz tutaj do tego. Jedno całe jajko. Niektórzy z Was nie dają. Ja daję. Daję tylko jedno. Nieraz daję jedno całe i jedno żółtko, ale że mam maślankę, wystarczy po to, żeby to ciasto było smaczniejsze. I proszę zobaczyć, mam 200 ml tej maślanki zagrzanej. Wlewam, ale ja sobie nieraz zostawiam troszeczkę. To Wam zawsze mówię, że z każdego przepisu jak ja robię, to najpierw próbuję to robić tak i patrzę, czy mi coś jeszcze zostaje, żeby później już nie dosypywać dużo mąki. A więc proszę zobaczyć, jest troszeczkę suche. Możemy spokojnie dać jeszcze troszkę. Za dużo wody czy mleka nie było, bo wtedy musimy dużo tej mąki dosypywać. Czyli na pół kilograma mąki 200 ml tej maślanki. I teraz wyrabiam na stolnicy. Mam 50 mąki i zaczynam wyrabiać. Najpierw chciałam, żeby mi się tutaj ładnie tylko skleiło i zaczynam już wyrabiać. I proszę zobaczyć, ciasto wyszło super. Ono nie może też nam wyjść twarde, bo jeżeli wam wyjdzie za twarde, naprawdę rozrobić wtedy takie ciasto z twardego na miękkie jest bardzo ciężko. To lepiej zrobić tak, że robimy ciutkę rzadsze, troszkę rzadsze i wtedy podsypujemy mąką i to jest też fajnie. Będzie również fajne ciasto, ale na maślance. Coś nowego, coś innego. I to są pierożki, można powiedzieć, dla Polonii. <laughs> Można powiedzieć, dla Polonii. Taki damy tytuł. Pierożki ruskie dla Polonii. Oczywiście dla reszty również. Ale te drugie już macie na moim kanale.
Nieprasowana, ale to może nie widać. Zostawiamy teraz to ciasto w ścierce. Czy w ścierce zostawiamy to ciasto teraz. Proszę zobaczyć, ono będzie sobie fajnie tutaj leżało, gdzieś z boku. I w międzyczasie idę, patrzę jak ziemniaki. Jak są już ugotowane, odcedzam, wystawiam gdzieś, gdzie zimno, koło okna czy balkon. Później przeciskam przez tą praskę i jeszcze raz wystawiam, bo wtedy one szybciej nam wystygną. Te ziemniaki odcedziłam, je można króciutko jeszcze obsuszyć na kuchence, żeby ta woda wyparowała. A więc robimy to minutkę. Tak one wyglądają, wysuszone. One muszą być suche. Łyżeczkę małą masła, jak lubimy masło, możemy dać, niekoniecznie. I mieszamy te ziemniaki. Tego masła się nie wyczuje, ale lepiej Wam będzie smakowało. I to na balkon, na 15 minut. W międzyczasie możemy już zacząć wałkować sobie placki. To jest taki mój typ, ponieważ to troszeczkę trwa wałkowanie tych placków. Jeżeli lubimy szczypiorek, to możemy kawałeczek tak z 5 centymetrów, parę kawałków szczypiorku pokroić. Dajemy tutaj do tych ziemniaków już teraz. Później dojdzie do tych ziemniaków twaróg. Naprawdę już jest smak. Jeżeli tutaj ten farsz będzie smaczny, pierog będzie smaczny, to nie ma takiej opcji, żeby wam nie smakowało. Przechodzimy już do wałkowania tego ciasta. I proszę zobaczyć, tak wygląda. Myślę, że super. Ktoś mi powiedział, żeby robić takie ruloniki, a więc robimy ruloniki, ponieważ to funkcjonuje, a więc i babcia się uczy całe życie. Mamy jak na kopytka takie. I proszę zobaczyć, musimy to obtoczyć tak jak kopytka, żeby nam się nie kleiło. I to wszystko zależy od tego teraz, jak duże chcecie mieć te pierożki. Jeżeli małe, no to robimy tak gdzieś na 2 cm. I wtedy już one są jednakowe. Robimy taką kulkę i wystarczy. To jest akurat za małe. Zrobimy z innej końcówki. Dołożymy, żeby to było jednakowe. A więc tu musimy mniej więcej sobie popatrzeć, ale ktoś jak zrobi raz, dwa. Tutaj na przykład możemy zrobić cieńsze, centymetrowe, a końcówki z 1,5, a nawet 2 centymetry. I proszę zobaczyć, takie kopytka zrobione. Super rewelacja, można powiedzieć. I proszę zobaczyć, to jest 5 minut może tu i jak szybko się robi to, naprawdę.
Czyli ta metoda jest fajna. Jeżeli ktoś robi z całego placka, czy tam wycina, to Wam powiem, można jak najbardziej, przecież nikt Wam nie zabroni, ale wtedy po wycięciu te brzegi, wszystkie resztki, jak na nowo zlepicie, już nie będzie tej elastyczności takiej, jak tak od razu robicie. Zanim zacznę wałkować, zrobię ten farsz, ponieważ ja muszę tutaj postawić, daję z łyżeczkę małą jeszcze soli. Oczywiście pieprzu musimy dać również z taką płaską łyżeczkę na taką ilość, koniecznie. I papryki słodkiej z łyżeczkę i z odrobinę też ostrej. Nie dużo, troszkę, ale powiem Wam, że naprawdę będzie lepszy smak. Biorę tą praskę i wyciskam już. I teraz przechodzimy już do tych serków. Proszę zobaczyć, tutaj już wodę zlałam z tego serka. Może jeszcze troszeczkę jest. Tu jest troszeczkę jeszcze wody, a więc tak wygląda ten serek, twarożek. Potrzebujemy takiego twarożku z pół kilograma na ten kilogram naszych ziemniaków. Mieszamy już ten farsz teraz z tymi ziemniakami. Przez to też te ziemniaki ostygną nam. Inaczej jest, jeżeli macie zimne ziemniaki, to od razu mieszacie wszystko, doprawiacie olej na koniec z cebulką, olej i są dobre. Więc wodę już właśnie nastawiłam teraz i zaczynam wałkować te placuszki. Tłuczek też dobrze jest tak troszeczkę przypudrować mąką. I ja tak robię, że ja rozgniatam ręką każdego placka, można powiedzieć, czy dłonią. I tak, i już mam taki cieniusieńki placuszek. Widać, poprzednio mi się nie włączyło, musiałam dwa razy gadać. Ajajaj, tam babcia. A więc tak, następny w jedną stronę i w drugą. Bardzo cieniutko wałkujemy. Kładziemy sobie tu na też posypaną troszeczkę. Czy można więcej podsypywać, można mniej. To tylko czy jest potrzeba taka. Jeżeli jest potrzeba, proszę zobaczyć, on się prawie już nie klei. To teraz przechodzimy już do doprawiania tego naszego farszu, ponieważ już mam połowę placków zrobionych. Daję już cebulkę. Proszę zobaczyć, ona powstała, ściemniała, ale to tak ma być. Jedna łyżka, druga i trzecia. I starczy. Super. Ale wiecie, czego brakuje, nie? Soli. A więc ja jeszcze to posolę, bo ten farsz jeszcze z pół łyżeczki. Pół łyżeczki do łyżeczki małej.
Ponieważ tutaj przyszło pół kilograma twarożku prawie, czy przyszło, nie? Ze śmietaną, a więc to nam zabrało ten smak. To musicie o tym wiedzieć, że koniecznie trzeba doprawiać. I teraz przechodzimy do robienia tych pierogów. A ja mam tak, dużą łyżkę i tak, ja mam taką dużą łyżkę, ale ta duża łyżka łyżce nie jest równa. I taka łyżka płaska idzie mi na pierożka. A wy musicie wiedzieć, czy pół tej dużej, czy może jedną taką małą, czubatą. I to na jedno wyjdzie. Jedna mała czubata to jest tyle, co płaska ta. A płaska ta, można powiedzieć, to jest jak pół tej, a więc mniej więcej. I zaczynam lepić tego pierwszego. Proszę zobaczyć to ciasto, jakie fajne, elastyczne. Ale możemy robić też małą. I nakładamy taką pełną, małą. Ja Wam powiem, nakładajcie tak, że ten brzeg był chociaż z pół centymetra wolny. Wtedy Wam się tutaj fajnie sklei. Mam nadzieję, że to widać. I proszę zobaczyć, te pierożki Wam się tutaj fajnie będą sklejały. I ja tak zostawiam. Ja już nie robię tam nic takiego czy coś, ponieważ te miejsca nie są niedogotowane. Ja Wam to już wspominałam, ale jeżeli tak lubicie, że jeszcze pomiędzy coś, albo tam jeszcze niektórzy robią na przykład, że widelcem sobie robią jakiś wzór, nie widzę problemów. Ja przeważnie takie robię z kapustą. Się boję, żeby mi się nie rozwaliły, czy nie, żeby się nie otworzyły, powiedzmy ładnie. I proszę zobaczyć, tak robię już te moje wszystkie pierogi. Woda się już gotuje, a więc zwiększam, bo miałam zmniejszoną i zaczynamy już wkładać te pierożki. 12, może 14 pierożków Wam wejdzie na pewno na te 3 litry wody, co ja tutaj mam. Tłuczek, jak macie. I ruszacie sobie tak lekko i zostawiacie. Czekamy, aż one wypłyną i wtedy dopiero nastawiamy czas. I już pierożki zaczynają wypływać. Zaczekamy, aż one wypłyną, ale już wypłynęły. Nastawiam teraz sobie tutaj 3 minutki. Proszę zobaczyć, gotują się już ładnie, a więc zmniejszamy o połowę. Mam 9, to gdzieś na 6. Troszkę, one muszą się gotować, ale nie za ostro, nie za mocno, nie na mocnym ogniu. Wyglądają, możemy takiego jednego wziąć i spróbować, czy już jest ugotowany. Lejemy tłuszczem troszkę i próbujemy. O tak, ugotowany. A więc wyciągamy. Ciasto nie jest surowe, a więc wszystko jest dobrze. To jeszcze biorę szklankę wody i polewam.
I zaraz te wykładam na talerz, żeby mi się tutaj nie skleiły. To jest bardzo ważne. Gdzieś tak postoją z minutkę, ociekną i na talerz. I robię dalej. Drugą turę już nałożyłam. To już się zaczyna podnosić. Leci. A tutaj, proszę zobaczyć, mam te pierożki. One są naprawdę super ugotowane. Ciasto nie jest białe w środku, a więc jest dobre. I próbuję go. Niech przeżuje niebo w gębie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Nie wyczujecie, że to jest tego twarogu robionego ze śmietaną. Przybliżę je, a więc zrobię zdjęcie i Wam to pokażę, jak to szło po kolei. A więc tak jak już mówiłam, to są pierożki pod kątem Polonii, ale dla wszystkich, ponieważ my tutaj za granicą nie mamy tego sera i chciałabym, żebyście źle zrozumieli. A więc kosztowało mnie to chyba z półtorej godziny, ale to jest wszystko razem. Gotowanie ziemniaków, gotowanie pierożków, przyprawianie, doprawianie. Jeżeli mamy gotowe ziemniaki, to w godzinę na pewno Wam wyjdą. A więc proszę zobaczyć, jak pięknie wyszły. A więc dziękuję bardzo, zapraszam i do widzenia.